Cześć! Odcinek, który właśnie oglądasz, jest fragmentem całego naszego kursu od zera do Bitrix Bohatera. A teraz masz możliwość sprawdzenia go bezpłatnie. Kliknij link poniżej. W tej lekcji tak z grubsza omówimy sobie cały interfejs CRM-a. Nie będziemy dokładnie omawiać poszczególnych funkcji, co one robią, bo to będziecie poznawać wraz z kolejnymi lekcjami, natomiast fajnie, żebyście już mieli taki pogląd mniej więcej, co gdzie jak się znajduje. Przygotowaliśmy też dla Was taką mini ściągawkę. Tutaj są sekcje CRM, wyszukiwanie, filtrowanie, widoki, aktywności, leady, deale. To sobie za chwilę będziecie, też możecie sobie odwołać się do tych materiałów w takiej wersji PDF-owej spisanej. Natomiast zobaczmy sobie, jak to właśnie u nas wygląda. Jesteśmy cały czas w module CRM. Tutaj mamy tą naszą belkę nawigacyjną, czyli leady, deale, asortyment, klienci, w których mamy podział też na firmy i kontakt. To są te dwa takie najważniejsze. Sprzedaż, faktury, oferty, centrum sprzedaży, analityka, to będzie osobny moduł, w którym dokładnie omówimy sobie całą analitykę, dodatki, czyli zobaczcie, tego jest sporo i fajnie, bo to też pokazuje, że jakby możliwości, telefonia, poczta internetowa, komunikatory, formularze, które są powiązane z CRM-em, aplikacje, importy zewnętrznego CRM, ustawienia wstępne rozwiązań, REST API, to są już takie bardziej zaawansowane ustawienia. Tutaj, jak będziemy mówić o ustawieniach całego CRM-u, no to właśnie będziemy się odwoływać do tej płatności, no i więcej, kosz, historia aktywności, tak więc tutaj w tym miejscu, pamiętajmy, mamy ten nasz pasek nawigacyjny. Następnie, w zależności teraz widzimy, że jesteśmy w zakładce leady, tutaj też jest to wyświetlone, tutaj też. Możemy sobie tworzyć tutaj przy pomocy tego zielonego przycisku utwórz leada. Jak będziemy w zakładce deala, to też możemy kliknąć sobie utwórz i bezpośrednio będziemy wtedy tworzyli deale. Tu ten trik z tą gwiazdką pokazywałem, czyli po kliknięciu od razu nam się tworzy też taki skrót w tym miejscu. I tu jeszcze a propos lejków, to to występuje tylko w dealach. Leady mają zawsze jeden lejek. Wybór lejka znajduje się w tym miejscu, czyli tu możemy sobie tworzyć lejki, tunelowanie. To też jest osobna lekcja, w której omawiamy, jak takie lejki, jak takie etapy, wszystko się tworzy bezpośrednio tutaj. Tak więc nie będę może spoilerował. Bardzo ważny pasek to jest pasek filtrów. To znaczy tutaj właśnie możemy sobie wyszukiwać na przykład zamknięte deale. O, widzimy mnóstwo zamkniętych tematów. Moje deale, czyli to są takie filtry, które możemy sobie konfigurować, dostosowywać i to właśnie na tym pasku. To też będziemy omawiać w tej lekcji. Mała zębatka po prawej stronie to są takie podstawowe informacje. Między innymi to tutaj wybieramy tryb CRM-a, eksport danych, import danych, migracja, szablony wstępne. Następnie tutaj w tym miejscu znajdują się widoki, czyli na podstawie czego możemy sobie wyświetlać te nasze właśnie deale. Zobaczmy sobie widok Kanbana.
Czyli taki najbardziej klasyczny CRM-owy z konkretnymi etapami. Pomiędzy tymi etapami sobie po prostu przerzucamy te nasze zgłoszenia tutaj w ramach właśnie tego widoku kanbanowego. Następnie mamy widok lista. I to na przykład właśnie do takich bardziej działań masowych, jakbym chciał zaznaczyć, o, w tym widoku kilka deali jednocześnie i na przykład mogę je od razu usunąć, edytować, no czy wybrać na przykład, wyznaczyć inną osobę odpowiedzialną. To właśnie do tego widok lista się jak najbardziej przydaje. Koniecznie zerknij w opis i dowiedz się więcej o naszym kursie od zera do Bitrix Bohatera. Przy okazji widoku listy warto byłoby też wspomnieć o tym, że mamy coś takiego jak te kolumny, które tu widzicie. Możemy je dowolnie sobie przestawiać, zmieniać lewo, prawo, natomiast też możemy decydować, które kolumny widzimy. Czyli właśnie między innymi załóżmy, że podróż klienta nas nie interesuje, to mogę sobie to odznaczyć, klikam dodaj. Widzimy, że mamy już jakby mniej tych kolumn do wyboru. Następnie mamy coś takiego jak aktywności. Czym są aktywności, jak one działają, dowiecie się też w tym module. Natomiast też informuję, że tu są właśnie ta nasza zakładka aktywności. Tu Bitrix przy okazji jest takim asystentem, podpowiada, co na kiedy jest do zrobienia. No i widok kalendarza, czyli te nasze deale możemy wyświetlać właśnie w ramach takiego kalendarza. I tutaj zobaczcie, nawet Bitrix sam Wam podpowiada, preferowany tryb widoku deala. I w tym miejscu możemy sobie wyświetlać na przykład sortuj według utworzono lub zakończono, kiedy sobie tego życzymy. Czyli tu widzimy deale, kiedy zostały utworzone, kiedy zakończono. W widoku tygodniowym możemy sobie pracować, nie ma problemu, czy nawet dzienny. To jest lista widoków. W tym miejscu znajdują się takie skróty dotyczące aktywności, więc tak jak wspomniałem, będziemy jeszcze je dokładniej opisywać. Ja wrócę może do tego widoku kanbanowego. Tu macie oczywiście te nasze główne widoki, czyli te wszystkie deale, leady, na których pracujemy. No i jeżeli chodzi o te rozszerzenia, no to baza wiedzy, możemy sobie tutaj tworzyć takie skróty, czy też te reguły automatyzacji, w których jakby możemy konfigurować i automatyzować cały proces sprzedaży, to tutaj też z tego poziomu jest taki skrót. To tyle w ramach tej lekcji. Ona miała być takim też przejściem przez cały interfejs modułu CRM-owego, a poszczególne już takie rzeczy będziemy omawiać w konkretnych lekcjach, tak więc w ramach zadania domowego po prostu przejdź, przeklikaj się tak jak ja to teraz zrobiłem. To jest ważne, żeby samemu kliknąć, sprawdzić, nic się nie zepsuje, a jednak człowiek zawsze lepiej zapamięta, jak sam kliknie, niż tylko usłyszy. To tyle i do zobaczenia w następnej lekcji. Trzymaj się, cześć!